Cześć wszystkich, tutaj Ciekawski Fachman. Witam Was w moim nowym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się rozkręcaniem niszczarki. Jak widzicie, mam przed sobą niszczarkę produkcji Fellowesa, trochę już zniszczoną. Kartki widać są jakieś w środku, które za bardzo nie chcą nam wyjść w całości. Widzimy też, że niszczarka jest popękana, ale mamy kilka śrub. Już zaczynamy się rozkręcać. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Widzimy, widzę na razie cztery śruby. O, tu już całkowicie pęknięte jest. W środku nic nie słychać, żeby coś się ruszało. Zobaczymy, ile nam się uda rozkręcić. sześć minut. Jedna śruba poszła ładnie, ta druga coś widzę nie chce nam iść. O, jak widzimy, już poszło nam trochę bardziej plastiku. Tu widzimy, już jeden element był zniszczony. Kolejna śruba. O, słyszymy, jak coś strzela, chyba plastik w środku. Bo tak coś czuję, że chyba o, jakby odpadał. O, widzimy, aż elementy plastikowe nam wyskakują. O, plastik dosłownie strzela, nawet nie śruby nie wykręcają, ale plastik po prostu całkowicie od-, odpada. O, i tak to wygląda od środka, proszę Państwa. Mamy silniczek, który porusza nam elementy. O, spodziewałem się, powiem szczerze, pewnie jak Wy, że w środku jest trochę więcej elementów elektronicznych, a tu widzimy bardzo prosty przełącznik, który powoduje, że nam się to wszystko rusza do przodu, do tyłu. To wysyła elementy do silnika. Silnik się obraca przód, tył, powodując, że kartki lecą góra, dół. Widzimy, jak ważne jest, żeby było nasmarowane wszystko w takim urządzeniu.
Pamiętajcie, proszę Państwa, o tym, żeby dbać o środowisko. Jak takie coś rozkręcimy, to wyrzucić nie do lasu, tylko do specjalnych, do specjalnych właśnie pojemników, albo w sklepach elektronicznych, albo na złom. Tak jak przypominałem, mówiłem wcześniej, albo na przykład w jakichś specjalnych punktach, na przykład jak sklepy ogrodnicze na przykład czasami organizują akcje za drzewko, drzewko za jakieś elektrośmieci, to jest telefon, czasami drukarki przyjmują, telewizory stare. Pamiętajmy, nigdy nie wyrzucajmy takich rzeczy do zwykłych śmieci. To wszystko w tym filmiku. Zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że znajdziemy coś ciekawego do rozkręcenia. Do zobaczenia.